Cześć, witam Cię w materiale, w którym przedstawię Ci bardzo prostą, taką podstawową analizę zestawienia obrotów i sald. Mamy do czynienia z firmą produkcyjną, która podlega obowiązkowi badania sprawozdania finansowego. Pierwsza rzecz, którą tutaj widzimy, od której zaczynamy analizę, to są środki trwałe. No i już na podstawie tej pozycji, porównując ją z innymi pozycjami obrotówki, jak cho-, chociażby pozycję zapasów, widzimy, że no, same środki trwałe stanowią dość istotną pozycję. Teraz, aby dokładnie przeanalizować, co się znajduje w środkach trwałych, to oczywiście powinniśmy mieć tutaj ewidencję analityczną, ale to sobie zostawimy na jakąś inną okazję. Jeżeli w ramach tej ewidencji analitycznej będziemy mieć dużą pozycję samochodów, a maszyny i urządzenia będą stanowiły niewielką wartość w bilansie tej, tej firmy, no to wtedy wnioskujemy, że to jest firma handlowa bardziej. Natomiast w tej firmie pozycja maszyny i urządzenia jest istotna, zresztą samochody również. Spójrzmy, środki trwałe wzrosły o sześćset tysięcy. Będzie to widać w pozycji środków trwałych w budowie, gdzie po stronie M A mamy przyjęcia. Znaczy tutaj oczywiście mogą też być likwidacje środków trwałych w budowie, no ale jeżeli założymy, że to są przede wszystkim przyjęcia na środki trwałe, no to to będzie zbieżne mniej więcej z kwotą, która powiększyła wartość środków trwałych brutto. Jakieś saldo pozostało, ale to jest kwota nieistotna. Co ciekawego w środkach pieniężnych? Oczywiście kasa to jest jakaś taka podręczna i tutaj są niewielkie ilości gotówki przechowywane. Natomiast jeśli chodzi o środki pieniężne w banku, to na początek roku widzimy, że było sześć milionów. Lokata pięć milionów sześćset. Natomiast na koniec roku zdecydowanie stan środków pieniężnych spadł do miliona zaledwie, co będzie miało wpływ na znaczące obniżenie wskaźnika płynności tego trzeciego, tak, czyli płynności natychmiastowej, który wyliczamy dzieląc po prostu wartość środków pieniężnych przez wartość zobowiązań krótkoterminowych. Pozostałe wskaźniki płynności mogą się zachowywać inaczej, dlatego że to będzie zależało od pozycji należności i zapasów. Spójrzmy na konto dwieście jeden, należności od odbiorców krajowych. Mamy zaledwie czterysta siedemdziesiąt tysięcy. Jeżeli byśmy sobie porównali chociażby ze środkami pieniężnymi, ale przede wszystkim z przychodami ze sprzedaży, to wydaje się dość zaskakujące, że jest tak niski poziom należności przy obrocie rocznym sześćdziesięciu milionów. Odpowiedź, dlaczego tak jest, częściową znajdziemy w pozycji dwieście czterdzieści dziewięć. Tutaj są również należności z tytułu dostaw i usług, tylko że od jednostek powiązanych, konkretnie od udziałowców spółki.
Mimo to, nawet jeżeli tutaj będzie kilkaset tysięcy dotyczących należności z tytułu dostaw, po dodaniu do tych czterystu tysięcy w tej pozycji, nadal wydaje się, że jest to niska pozycja. Wynika to z faktu, że firma ma działalność sezonową i na koniec roku generalnie ma należności spłacone. Tak one dwa miesiące wcześniej, kiedy zresztą przeprowadzona jest inwentaryzacja sald, potwierdzenia sald z kontrahentami, jest znacz-, znacznie, znacznie wyższa ta wartość. Zresztą widać to, widać to na obrotach, jeżeli mamy w ciągu roku pięćdziesiąt osiem milionów obrotu, no to na pewno są takie momenty w roku, kiedy te stany wynoszą znacznie więcej niż te czterysta tysięcy. O tej działalności sezonowej też będzie świadczył, świadczyło konto rozrachunków z tytułu V A T u i tu widzimy, że wiele się nie zmienia, czyli generalnie, znaczy wzrosły tak te, te należności, ale to wynika z faktu, że pod koniec roku są nabycia, nie ma sprzedaży, w związku z tym mamy V A T albo do przeniesienia, albo do zwrotu od Urzędu Skarbowego. Spójrzmy na pozycję zobowiązań z tytułu dostaw i usług i tutaj mamy znaczącą zmianę. Na początku roku i w latach poprzednich było to podobnie, mamy trzy miliony siedemset, na koniec roku piętnaście i pół miliona. No, to od razu w-, powowi-, powinno spowodować włączenie się jakiegoś alarmu, czyli sprawdzenie, co się stało, że zobowiązania wzrosły kilkukrotnie w porównaniu do roku ubiegłego. Odpowiedź znajdziemy w pozycji materiałów, których wartość również na koniec roku znacząco wzrosła w porównaniu z rokiem poprzednim. Czyli tutaj mamy wzrost rzędu dwunastu milionów, a jeśli chodzi o zobowiązania, też będzie to około dwanaście milionów. Oczywiście w pozycji zobowiązań, jeżeli to był zakup krajowy, mamy również podatek V A T, więc to nigdy dokładnie nie będzie odpowiadało wzrostowi pozycji materiałów. Co się takiego mogło stać, że tak znacząco wzrosła ta pozycja? No oczywiście domyślamy się, że nastąpił jakiś zakup materiałów, który prawdopodobnie miał miejsce pod koniec roku, dlatego że my nie zdążyliśmy, znaczy firma nie zdążyła jeszcze uregulować tych zobowiązań, no i te materiały jeszcze nie zostały zużyte. Rzeczywiście w okresie dwóch ostatnich miesięcy roku obrotowego spółka, mając jakby w planach wykonanie dużego zlecenia, dokonała znacznego zakupu materiałów, zresztą potem zwróciła znaczną ich część, część po dniu bilansowym, natomiast pozostała część została faktycznie zużyta, także tutaj ta sytuacja się wyjaśniła. Natomiast z punktu widzenia osoby, która analizuje salda, jest istotne, aby sprawdzić, jakie są przyczyny takiego znaczącego wzrostu tych pozycji. Widzimy, że tutaj pojawił się jakiś odpis aktualizujący materiały, czyli spółka uznała, że one utraciły swoją wartość użytkową i będzie to miało odzwierciedlenie w pozycji pozostałych kosztów operacyjnych, nie stanowiących kosztów uzyskania przychodów, nawet dokładnie ta sama kwota, czyli utworzono odpis w koszty opera-, pozostałe koszty operacyjne, no i oczywiście w korespondencji z kontem zespołu trzy. Wartość odpisów pomniejszy w bilansie wartość materiałów. Pozycja towarów jest tutaj bardzo niewielka, tak? I stąd już widzimy, że nie jest to firma handlowa, raczej na pewno nie jest to firma handlowa, bo spojrzymy sobie jeszcze na obroty narastające za, za dany rok. No jeżeli to jest dwieście tysięcy przy obrocie materiałowym siedemdziesiąt milionów, to już mamy stuprocentową pewność, że firma jest typowo firmą produkcyjną, ewentualnie usługową, tak? Bo jeżeli firma budowlana też będzie miała oczywiście materiały w magazynie. Może mieć oczywiście też, może mieć, nie musi, bo może produkować czy wykonywać swoje usługi z materiałów powierzonych, czyli materiałów swojego inwestora. Jeśli chodzi o czwórki, to jedna z pierwszych rzeczy, którą możemy sprawdzić, czy saldo konta czterysta dziewięćdziesiąt jest zgodne z sumą sald na kontach czwórek. Tu widzimy sześćdziesiąt dwa miliony zero pięćdziesiąt dziewięć i to jest zgodne z saldem konta czterysta dziewięćdziesiąt. No widać, że tutaj prawdopodobnie wyjścia z kręgu są prawidłowo ewidencjonowane, no bo mamy saldo po stronie winien na siedemset dziewięćdziesiąt jeden zgodne z saldem po stronie ma na koncie siedemset dziewięćdziesiąt, ale tutaj pewności zasadniczo nie mamy, tak? Czy to konto uszczelkowe jest stosowane tak jak trzeba, czyli wszystkie operacje, które są ujmowane na kontach z kręgu, drugostronnie powinny być ujmowane na koncie siedemset dziewięćdziesiąt jeden i dopiero drugi zapis na koncie spoza kręgu koresponduje z kontem siedemset dziewięćdziesiąt. Nie wiem, czy ta zasada jest tutaj stosowana, bo musielibyśmy oczywiście to sprawdzić. Co jeszcze? Wróćmy do środków trwałych, odpisy umorzeniowe. Tutaj jest wzrost odpisów, ponieważ nie mamy żadnych likwidacji, ani po stronie winien kont umorzeniowych, ani po stronie ma kont wartości brutto, środków trwałych i wartości niematerialnych. W związku z tym różnica salda B Z i B O dotyczy wyłącznie naliczonej amortyzacji. No i to jest kwota łącznie czterysta osiemdziesiąt trzy czterysta trzydzieści dwa. Teraz jeżeli przejdziemy sobie do konta amortyzacji, mamy dwieście siedemnaście tysięcy, ale uwaga, dalej mamy pozycję amortyzacja nie stanowiąca kosztów uzyskania przychodów i łącznie te dwa salda właśnie dają kwotę czterysta osiemdziesiąt trzy czterysta trzydzieści dwa. O czym świadczy amortyzacja niestanowiąca kosztów uzyskania przychodów?
może świadczyć o tym, że mamy albo samochody osobowe o wartości powyżej stu pięćdziesięciu tysięcy złotych, ale szczerze mówiąc musiałoby być ich dużo albo musiałyby mieć naprawdę potężną wartość, żeby roczna amortyzacja, która przekracza, tak, naliczona od wartości powyżej stu pięćdziesięciu tysięcy, wynosiła aż dwieście sześćdziesiąt. Czyli druga opcja, która wchodzi w rachubę, to jest amortyzacja samochodu w leasingu operacyjnym, który na potrzeby rachunkowości kwalifikowany jest jako leasing finansowy, czyli umowa leasingu spełnia jeden z warunków z artykułu trzy ustęp cztery ustawy. Prawie wszystkie umowy leasingu operacyjnego spełniają te wymogi. Tak więc firma wprowadziła leasing do ksiąg i tutaj jest właśnie amortyzacja tych przedmiotów w leasingu. Jeżeli spojrzymy sobie na strukturę kosztów rodzajowych, to widzimy, że największą pozycją jest zużycie materiałów i energii. I to również sugeruje wyraźnie, że mamy do czynienia z firmą produkcyjną. Usługi obce też potężna kwota. Co ciekawe, wynagrodzenia stanowią kwotę znacznie, znacznie niższą, co nie jest typowe dla firm produkcyjnych, bo zwykle w firmach produkcyjnych zatrudniamy dosyć sporo osób, chociaż w firmach handlowych również, więc pozycja wynagrodzeń tutaj jakichś jednoznacznych wskazówek nam nie daje, ale wydaje się, że jest tutaj, w tej firmie akurat jest wyjątkowo niska. Dlaczego? No, proces produkcyjny jest tutaj specyficzny. Z jednej strony koszt wytworzenia stanowi w ponad dziewięćdziesięciu procentach wartość zużytych materiałów. To nie jest zbyt specjalnie typowe. I tutaj produkcja odbywa się w sposób automatyczny po prostu na, na linii produkcyjnej. Coś wchodzi na początku i wychodzi na końcu. Także tutaj udział pracy człowieka jest bardzo niewielki, w związku z tym liczba zatrudnionych osób też jest nieduża. Tutaj jest mniej niż dziesięć osób zatrudnionych. To może być zaskakujące, biorąc pod uwagę sześćdziesiąt milionów obrotu. Czyli jeden pracownik średnio wypracowuje około sześć milionów przychodów. Obrót jest około pięćdziesięciu dziewięciu milionów, jeżeli odejmiemy rabat pośredni. Koszt sprzedanej produkcji trzydzieści sześć milionów i tutaj możemy sobie od razu sprawdzić, bo musimy jeszcze dodać te dziwne dodatkowe koszty konta, ale nie ma tutaj zbyt dużo tych kwot, także jeżeli per saldo byśmy wzięli te konta i to, no to będzie tam kilkaset tysięcy, czyli około trzydziestu sześciu, sześciu, sześć i pół miliona to jest koszt sprzedanej produkcji przy obrocie pięćdziesiąt dziewięć milionów. Także widzimy, że marża, marża jest tutaj no, całkiem przyzwoita. Natomiast jeśli chodzi o pozostałe koszty W układzie kalkulacyjnym widać, że koszty zarządu są skromne, dwa miliony, natomiast dziesięciokrotnie wyższe są koszty sprzedaży i to są w szczególności wynagrodzenia handlowców, koszty magazynu, wyrobów gotowych, transportu i inne koszty związane ze sprzedażą wyrobu gotowego. Jeśli chodzi o rozliczenia czynne, to widzimy, że one się praktycznie nie zmieniają, co sugeruje, że no, są prawidłowo rozliczane, tak? Bo tutaj zawsze pewne odchylenia od normy stanowią przesłankę do tego, aby coś badać. Jeżeli wiemy, że w firmie jest jakaś określona ilość polis ubezpieczeniowych i to zawieranych niekoniecznie na początku roku, no to kwota sześćdziesięciu tysięcy na rozliczeniach czynnych jest uzasadniona. Ciekawe tutaj pozycja sześćset pięćdziesiąt, konto sześćset pięćdziesiąt, ponieważ ona zawiera faktury na przełomie roku wystawiane, ale również w szczególności rezerwy, ale na działalność operacyjną. I te rezerwy, które ujmujemy w kosztach rodzajowych i po stronie ma na koncie właśnie sześćset pięćdziesiąt i to saldo tego konta sześćset pięćdziesiąt wykazujemy w pozycji rezerw w bilansie, w pasywach, ale nie całe konto, tylko tę część, która dotyczy właśnie rezerwy. Tu gdybyśmy sobie zapisy wyświetlili tego konta, to część zapisu będzie dotyczyła rezerw, a część faktur z przełomu okresu i część właśnie dotycząca tych faktur będzie wykazana w pozycji zobowiązań. Zobowiązań z tytułu dostaw i usług. Mamy aktywa z tytułu podatku odroczonego. Jest to dosyć skromne, skromna kwota. Zobaczymy, jak wygląda rezerwa na podatek odroczony. No tutaj jest trochę więcej. Główna pozycja, która stanowi podstawę rozliczenia, naliczenia podatku odroczonego, to oczywiście leasing, czyli różnica pomiędzy wartością zobowiązań z tytułu leasingu, a wartością netto środków trwałych użytkowanych na mocy umowy, umowy leasingu. Jak widać, pozostałe koszty operacyjne i przychody to są bardzo niewielkie kwoty. Jedyna tutaj nieco większa kwota to jest właśnie ten odpis aktualizujący materiały. Spójrzmy, jak wygląda kapitał podstawowy, milion sześćset. To na tę wielkość firmy wydaje się zdecydowanie wystarczający. Natomiast kapitał, który już firma zgromadziła w ciągu lat, to jest prawie siedem milionów. Także tutaj struktura wydaje się dosyć pewna. Oczywiście, żeby to ocenić, musimy porównać wartość kapitałów do wartości zobowiązań. Zwróćmy uwagę, mamy takie pozycje dosyć istotne jak pożyczki, którymi firma się finansuje. To są zresztą pożyczki wieloletnie.
No i tutaj ich wartość to jest około czterech milionów. Jeżeli dodamy jeszcze inne zobowiązania, tutaj to bezpieczeństwo firmy, można powiedzieć, zostało zachwiane, dlatego że gdyby nadal w pozycji zobowiązań, zobowiązań krótkoterminowych były te trzy miliony, no to łącznie pożyczki cztery miliony plus trzy to by było około siedmiu milionów. Tak, to są te główne pozycje zobowiązań. Byłyby niższe niż wartość kapitałów własnych. Tak, tutaj do kapitałów własnych jeszcze musimy doliczyć wynik finansowy, którego tu nie widać, ponieważ nie przeksięgowano jeszcze kont na wynik finansowy. Natomiast ten jeden zakup na dwanaście milionów pod koniec roku spowodował znaczący wzrost zobowiązań, no i znaczący wzrost zobowiązań w strukturze pasywów ogółem. I w tym momencie zobowiązania będą no, bardzo mocno przekraczały kapitały własne. W związku z tym wskaźniki bezpieczeństwa firmy, tak, struktury finansowania majątku mocno spadną. W kosztach finansowych mamy głównie odsetki właśnie od tych pożyczek, plus mogą być też różnice kursowe. No i pozostałe koszty sprzedanych materiałów, na przykład to są nieistotne pozycje. Mamy tutaj jeszcze przychody ze sprzedaży usług. To są usługi towarzyszące sprzedaży wyrobów, no i też całkiem znaczna, znacząca pozycja. Czyli ponieważ spółka tutaj najprawdopodobniej nie ustala osobno kosztu wytworzenia tych usług, to te koszty, które tutaj mamy sprzedanej produkcji i te wszystkie narzuty będą dotyczyły również najprawdopodobniej tych przychodów ze sprzedaży usług. Czyli badając rentowność, tutaj należałoby te przychody ze sobą dodać. Tutaj nie mamy takiej pozycji jak koszt wytworzenia sprzedanych usług. Można by to kalkulować. No jeżeli mamy w biurze rachunkowym usługi księgowe, no to kalkulujemy koszt takich usług i możemy sobie właśnie tutaj takie konto na siódemkach stworzyć, na którym będziemy gromadzić koszty wynagrodzeń, utrzymania biura, najmu, koszty zużycia energii elektrycznej, papieru i tak dalej, i tak dalej. I to jest taka prosta analiza, którą można sobie wykonać na przykładzie swojej obrotówki. Tutaj skupiliśmy się na analizowaniu rodzaju operacji, transakcji, które miały miejsce w firmie. Tak, w poprzednim, w materiale, który był publikowany przeze mnie na Facebooku, z kolei skupiliśmy się na badaniu, jakie błędy popełniono, czy też, czy też odwrotnie, czy salda są zgodne, prawidłowe, czy salda wykazują zgodność pomiędzy sobą i porównywaliśmy salda obrotówki z ewidencją analityczną. Akurat zrobiłam to na przykładzie środków trwałych, czyli porównywaliśmy salda kont środków trwałych, umorzeń, amortyzacji, zwiększeń, zmniejszeń z odpowiadającymi im rubrykami tabeli amortyzacyjnej, akurat na przykładzie tabeli w programie Excel. Także tam szukaliśmy błędów i sprawdzaliśmy, czy wszystko jest poprawnie. Tu z kolei Skupiliśmy się na analizie tego, co działo się w firmie w danym roku obrotowym. Kolejna rzecz to jest wykorzystanie takich danych do zarządzania firmą, czyli do projektowania jej przyszłych działań. Także zachęcam Cię do ćwiczenia w ten sposób. Tutaj ta analiza była bardzo skromna i moglibyśmy znacznie więcej informacji uzyskać, gdybyśmy dysponowali ewidencją analityczną. Ciekawa jest taka analiza w odniesieniu na przykład do należności, gdzie możemy na podstawie obrotówki mniej więcej wnioskować na temat tego, czy jednostka posiada czy mocno przeterminowane należności. Ale to przy okazji innego materiału. Natomiast jeżeli ten temat Cię interesuje i chciałbyś czy chciałabyś poćwiczyć, to zachęcam Cię do zapoznania się z ofertą kursu bilansisty, podczas którego będziesz mógł czy mogła uczestniczyć w spotkaniach na żywo z kursantami i każde spotkanie, począwszy od najbliższego piątku, czyli drugiego października, będziemy rozpoczynać właśnie od analizy obrotówki, którą albo prześlą wcześniej kursanci, a jeśli nie będziemy mieć takich materiałów, to ja przedstawię jedną z obrotówek, które posiadam. Także zachęcam Cię serdecznie do tego, aby takie analizy przeprowadzać jak najczęściej, na jak największej liczbie różnych obrotówek, bo oczywiście jeżeli masz do, do dyspozycji tylko obrotówkę swojej firmy, no to tutaj te możliwości uczenia się są ograniczone, dlatego warto zaczerpnąć też od innych osób, od znajomych, od księgowych, albo wspólnie takie analizy wykonywać. Bardzo to przyspieszy Twój rozwój zawodowy i skróci potrzebny okres no, zbierania doświadczeń w różnego rodzaju firmach.